Witam wszystkich 20 czerwca, wtorek, na porannej aktualizacji rynku Forex. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Zaczynam od kalendarza inwestycyjnego. Dzisiaj o 14:30 zezwolenia na budowę. Także to jest jedyne takie trzygwiazdkowe wydarzenie dzisiaj. Natomiast jutro <clears throat> mamy bardzo ważne wydarzenie o godzinie 16, przesłuchanie Powella. I tutaj spodziewałbym się większej zmienności na rynkach finansowych ze względu na to, co będzie w tym wydarzeniu. I tutaj mamy je jutro o godzinie 16. 16 zeznania prezesa Fed Powella. Tak? Pamiętamy o tym jutro, jeszcze przypomnę to na jutrzejszej aktualizacji. Natomiast no, będzie to wydarzenie, które będzie miało wpływ na to, co dzieje się na rynkach i ta zmienność może być jeszcze, jeszcze większa niż normalnie. Przechodzimy do wykresu Nasdaqa. Na Nasdaqu strefa została nadbity ten poziom 15,155, jednak w dalszym ciągu jest on oporem, jak i również ta linia kanału FIBO. Jeżeli pokonamy tą linię, no to mój target jest kontakt tutaj z tą linią w okolicach 15,400. Natomiast spodziewam się zrobienia zasięgu tej korekty. Pierwszy przystanek 14,939. Możliwa jest też korekta większa, która już mieliśmy w tym ruchu wzrostowym i wówczas tutaj te rejony jak najbardziej, ale na ten moment obserwuję poziom 14,939 i strefa 14,700, 14,600 tutaj jako strefa prowzrostowa. Tak to wygląda na jednodniowym interwale. Przejdźmy sobie na godzinówkę. Pierwsze wsparcie, które widzę na interwale godzinowym, tak, w tej chwili, no możemy sobie zmierzyć tutaj od dołka do szczytu, tutaj cały ten ruch. Widzimy, że jesteśmy w obrębie tej korekty i cena bardzo precyzyjnie na 0,61 nam zadziałała. Także tutaj ta reakcja może, to odbicie może być większe. Dokąd może być to odbicie? Zaraz zobaczymy cały ruch. I teraz jeszcze gdybyśmy dołożyli do tego <clears throat> mierzenie tego ostatniego impulsu spadkowego, że tutaj powstaje nam taka kolejna strefa prospadkowa, w której na pewno jeżeli byśmy tam dotarli, będę próbował zagrywać pozycje krótkie, tak? Tutaj w tej strefie będę próbował zagrywać pozycje krótkie, jeżeli tu dotrzemy. Natomiast pierwszy opór znajduje się tutaj nad nami i jest to poziom Ten właśnie 15100. Także to jest taki pierwszy, silniejszy opór dla mnie na ta strefa i tutaj ten poziom 15100. Są takie dwa najsilniejsze na ten moment opory dla Nasdaqa. Tak, tutaj na tych poziomach będę się spodziewał reakcji podażowej. No i tutaj jest jeszcze bardzo jeden silny, ważny poziom. Mamy ZZB i 15138. Także tutaj to są poziomy, na których będę próbował zagrywać na reakcję, na kontynuację tego ruchu spadkowego do tej strefy niebieskiej, tutaj do średniej kroczącej 14870. Także tutaj ten poziom będę obserwował jako wsparcie, tak, za tym interwale godzinowym. I tutaj będę stąd zagrywał pozycje długie. Natomiast teraz przechodzimy sobie do ropy. Ropa odbija się od oporu, jest cały czas walczymy z tym oporem. Jego wybicie to jest dojście do 73 800. Natomiast no, nic się nie zmieniło. Czekam tutaj ze zleceniami niżej na tych poziomach 66 882, 65 267. Srebro, na srebrze widzimy, że znajdujemy się na wsparciu, to jest lekkie odbicie, cały czas prowadzi nas ta linia trendu spadkowego i tutaj będę na zbliżeniu się do tej linii, będę próbował zagrywać pozycje krótkie. Moje targety są niżej, 23 090, 6, 7, 8, 23, 4, 1, 901. Na tych poziomach również będę zagrywał na reakcję. Przejdźmy jeszcze do gazu ziemnego może, bo gaz ziemny ładnie odbił. Dobra, dolar, gaz. Niemniej jednak ja spodziewam się tej korekty z tych poziomów, o których wczoraj mówiliśmy, 2695 i 2822. Także tutaj spodziewam się dojścia ceny do tego lub do tego poziomu i stąd będę zagrywał też pozycje krótkie na gazie ziemnym. <clears throat> Widzimy tworzącą się dywergencję na RSI, także tutaj 2695, 2822 z tych poziomów pozycje krótkie z zejściem nawet do 2093. Złoto dociera do oporu. Tutaj mamy strefę do wypełnienia, także bardzo prawdopodobne, że tutaj wypełnimy tą strefę cieniem i zejdziemy niżej. Tutaj mamy na dole strefę do wypełnienia, której zasięg jest na 1934. Mamy tam również klaster mierzeń FIBO i po drodze jeszcze mamy linię trendu wzrostowego, taką lokalną.
która nam się utworzyła i możliwe jej wybicie i przetestowanie tych niższych poziomów, tak? 1934, 1929, niemniej jednak teraz to podbicie, które może się nam tutaj zakończyć w tych rejonach i na tych poziomach ja będę zagrywał na reakcję, na odbicie, ponieważ spodziewam się w dłuższym terminie kontynuacji tych spadków, o których już mówimy sobie od dłuższego czasu, o tej korekcie. 1910, 1904, tutaj się nic nie zmienia. Pierwsze wsparcie 1935, tutaj wypełnienie tego poziomu jak najbardziej możliwe. Jesteśmy przy linii trendu spadkowego, także te reakcje podażowe mogą nam się tutaj pojawić silniejsze <clears throat> i będziemy kontynuować ten ruch spadkowy, tak? Taki pierwszy ważny poziom oporu 1959, 1961, jak to sobie wyznaczyliśmy na niższych interwałach. Funt do dolara, dolar nam się osłabia, także to złoto też może kontynuować podbicie, bo jeżeli dolar się osłabia, złoto nam wzrasta, a tutaj na funcie mamy targety 1,29 165, to jest taki kolejny target, który ja będę obserwował i stamtąd będę zagrywał pozycje krótkie, ponieważ jest to interwał jednodniowy, także czas realizacji tego może być dłuższy. Widzimy, że tutaj mamy strefę do wypełnienia. <clears throat> Niemniej jednak ja spodziewam się jeszcze tego podbicia tutaj do 1,29 165, 1,28 441 i stąd większej reakcji podażowej. Euro, dolar, na euro dolarze podobna sytuacja, 1,09 936. Myślę, że to jest poziom, który zobaczymy. Zrobiliśmy zasięg tej zielonej korekty, o której mówiłem. Jeżeli tu by się pojawiło odbicie, no to jest możliwe zejście w te rejony i stąd kontynuacja do tego 1,09 936. Na każdym z tych poziomów będę próbował łapać pozycje krótkie. Indeks dolara. <clears throat> Indeks dolara tutaj mamy, widzimy, że dolar nam się osłabia. Spodziewam się wybicia tego poziomu i przetestowania 101 601 i tej linii trendu wzrostowego. Jest to interwał jednodniowy, także miejsca na wzrosty trochę mamy i niemniej jednak uważam, że dolar zaliczy odbicie tutaj z tych rejonów i będziemy obserwowali spadki na parach funt do dolara, euro do dolara. Złoto też zaliczy jeszcze spadki, także myślę, że tutaj jesteśmy bardzo blisko odbicia na dolarze. Widzimy, że wolumen nam maleje, jesteśmy na wyprzedaży, także tutaj bardzo ważne poziomy do obserwacji <clears throat> na dolarze, gdzie może nastąpić reakcja popytowa, a wówczas zobaczymy reakcje spadkowe na parach do funta i do euro z dolarem. To wszystko, co dla Was przygotowałem dzisiaj. Życzę wszystkim udanego dnia, udanych trade'ów. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek.
I do usłyszenia jutro.